Słyszymy dzisiaj zdanie Pana Jezusa, jeżeli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż faryzeuszów i uczonych w piśmie, to nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Jak to jest możliwe, żeby być bardziej sprawiedliwym od faryzeuszów, którzy z każdej strony człowieka obłożyli przykazaniami, przepisami, regułami? Jaka to jest sprawiedliwość większa? tej, bo tylko taka, która tymi przepisami się nie zadowala, ale wznosi się ponad nie, wypełniając je całkowicie miłością. I dzisiaj, chyba nie bez powodu, tę naukę o poszczególnych przykazaniach Pan Jezus rozpoczyna od wezwania do pojednania. Bo jeżeli żyje Niepojednane z kimś, to tak jakbym kogoś uśmiercił w moim wnętrzu, że już dla tej relacji kaplica, grup, że już nie ma żadnej nadziei, nie ma żadnej szansy. Co podpowiada miara miłości w takiej sytuacji? To, co mówi dzisiaj Jezus. Idź, porozmawiaj, pojednaj się, albo przynajmniej spróbuj wskrzesić w swoim sercu jakąś dobrą myśl. Albo chociaż dobrą wolę w stosunku do relacji z tą osobą. Ponad przykazaniami jest jeszcze szeroki horyzont miłości, i my, jak orły, mamy się wznieść ponad te przykazania i latać wysoko.